Wiecie, co wam powiem? Powiem wam dzisiaj kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, przegrałem swoją walkę z uzależnieniem od B S A. To jest pierwsza rzecz. Słuchajcie, nie mogę, to znaczy od kilku dni bardzo źle sypiam, e, ponieważ słuchajcie, dużo myślę i tak dalej. E, druga rzecz jest taka, że dostałem bardzo dużo wiadomości od ludzi, e, prywatnie i w ogóle. E, tak, dostałem bardzo dużo wiadomości od ludzi, pisali do mnie, E, że nie warto się poddawać, że jestem osobą, która utrzymuje tą społeczność B S A i tak dalej, więc po prostu słuchajcie, sprawa jest tego typu, że wracam do B S-ika. E, tak, jestem bardzo zmienną osobą, zmienną osobą, ale jak sobie tak czytałem od niektórych wiadomości, nawet, nawet z zagranicy, e, profesjonalni gracze do mnie pisali, e, czy tam nawet, słuchajcie, youtuberzy, żeby się nie poddawać, żeby po prostu cisnąć, żeby robić to, co się kocha. I to, że straciłem współpracę, to już tru-, trudno, słuchajcie, olać to. E, może to nie było w-, najważniejsze w życiu. E, najważniejsze jest to, żeby właśnie robić to, co się kocha, a nie żeby patrzeć całkowicie na coś innego, co nie? Więc po prostu wracam do B S A, e, i to bardzo mocno wracam do B S A, ale jeśli chodzi o filmy tutaj na tym kanale, przepraszam, będą, słuchajcie, w tle właśnie, mm, w tle będą powiadomienia z Twitcha, followy. E, także właśnie, słuchajcie, jeśli chodzi o B S A, będę streamować na Twitchu codziennie, dzień w dzień, postaram się dla was streamować, no chyba że soboty to absolutnie nie, ale będę dla was przesyłać strumieniowo, e, po kilka godzin dziennie, więc po prostu wpadać. Będziemy puszować, tak na maksa chyba, słuchajcie, na maksa. E, generalnie zrobiłem klub, tak jest, e, dwadzieścia trzy tysiące, możecie wbijać, e, Twitch V C R-ek, także no właśnie, Twitch, słuchajcie, V C R-ek, e, wpadać tam. E, dziękuję wszystkim osobom, które mnie wsparły przez te, mm, ostatnie kilka dni. Ja pierdzielę, znowu mówię o tym wspieraniu ludzi. E, i tak, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ukryłem, chyba bodajże już mi się ukryły wszystkie filmy na kanale. E, dlaczego? Dlatego, żebym chciał, żeby ten materiał, e, skupił się na jak największej liczbie osób, tak jest. E, więc po prostu lajkujcie, lajkujcie i napiszcie na dole, e, w komentarzach, czy się cie-, cieszycie. Wiadomo, słuchajcie, nie będzie teraz w tym momencie odcinków, e, z robienia sneak peeków i tak dalej, no bo przecież nie mam jak. E, od czasu do czasu będą się pojawiać jakieś filmy z B S A, może tutaj, albo na V C R Live, tam będę mówić o, no, o Team Compach i tak dalej, więc na pewno coś się, słuchajcie, będzie, e, pojawiać, pojawiać, tak. E, także słuchajcie, nie poddajemy się, walczymy dalej. E, jest mi to obojętne, czy ja dostanę tą współpracę, czy nie. Jeśli kiedykolwiek dostanę, no to fajnie, jeśli nie, no, no to nie. E, nie bójcie się, słuchajcie, na Twitchu zapewne też będę streamować inne gry. Aktualnie ogrywam Koda Mobile, co naprawdę mega mnie, słuchajcie, też, e, cieszy ta giereczka.
No i co? No i to tyle. Wpadać na, na mój, słuchajcie, na mojego Twitcha, zaobserwować, followa walnąć tam od razu. Robimy tam też, słuchajcie, maksimum followów. To będzie najmocniejszy kanał na Twitchu, jeśli chodzi o B S A w Polsce, także wpadać. Codziennie streamki, granko, te sprawy, będziemy sobie tam robić jakieś przeglądy, nie wiem, filmików z B S A, czy tam YouTube'a i w ogóle. Także wpadać, wpadać. Dobra, troszkę bez sensu gadam, ale chciałbym, żebyście po prostu wpadli. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Od jutra streamy, słuchajcie, w ogóle zamówiłem sobie nowy sprzęt e, do B S A, do streamowania, także oho, ho, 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 ho. Także no, naprawdę bardzo potężny, słuchajcie, sprzęt. Jaki to sprzęt? Na pewno też wrzucę odcinek na kanale V C R Live, zademonstruję go wam, bo naprawdę potężny sprzęcior. Także yo, siema, pozdro, pozdrawiam wszystkich, siema, elo.